Drogie siostry, drodzy bracia, chciałem przywitać wszystkich chorych, starszych, najcenniejszą cząstkę parafii. Tak, można by tak powiedzieć. Zaraz powiem dlaczego najcenniejszą. Może się troszeczkę już znamy, bo teraz jest internet, YouTube, można śledzić różne nasze rozważania i pewnie także uczestniczycie w tych rekolekcjach dzięki tym środkom przekazu. To jest bardzo wielkie dobrodziejstwo. No ale tutaj dzisiaj przyszliście do tej świątyni, albo ktoś zatroszczył się o was, żebyście mogli tu być, wziąć udział w Eucharystii, otrzymać też sakrament chorych. Tak, najcenniejsza cząstka parafii podwójnie. Po pierwsze, że musicie najwięcej dawać siebie poprzez swoją chorobę, poprzez nieraz swoje cierpienia, nieraz związane też ze starością. Są osoby może, które cierpią chroniczny ból, doskwierający, przenikający i to są bardzo przykre i trudne doświadczenia. Tak, chociaż inni nieobecni także pewnie mają swoje choroby, dolegliwości, ale oni też do tej cząstki należą, chociaż ich tutaj dzisiaj nie ma. Ci, którzy muszą uczynić specjalną ofiarę ze swojego życia, ze swojego zdrowia. Po drugie, że czynicie to w ukryciu, że to może nie jest na pierwszych stronach witryn internetowych, w codziennych wiadomościach, ale wszystko jest ukryte. A dla Boga to, co ukryte, jest szczególnie piękne, cenne. On widzi w ukryciu. Bóg, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Tak Jezus. Kiedyś po śmierci to wszystko będzie w świetle ujawnione. My chyba się bardzo zdziwimy, jak zobaczymy, kto tak naprawdę jest największy w Królestwie Niebieskim, o którym wszyscy będą mówić. To będą ludzie cierpiący, schorowani, którzy gdzieś tam w ciszy swoich czterech ścian Jednoczyli się z Jezusem, umierającym na krzyżu. O nich nikt nigdy nie wiedział, z wyjątkiem może kilku najbliższych osób czy też opiekunów. Czujcie się tutaj jak u siebie w domu. Ojciec Niebieski troszczy się o każde swoje dziecko, a szczególnie o to poranione, o to cierpiące. Nieraz może człowiek się tak buntuje, no ale dlaczego taka choroba mnie dotknęła? Dlaczego mnie tak strasznie boli? Do końca nie znajdziemy odpowiedzi na to pytanie. Jeszcze może łatwiej chyba zrozumieć pytanie o śmierć niż pytanie o cierpienie. Bo to, że umieramy, to, że odchodzimy, no to jest jakoś dla nas zrozumiałe. Właściwie my umieramy każdego dnia, w każdej chwili. Nasz organizm zmienia się, starzejemy się, nasze komórki są wymieniane. Ten proces umierania właściwie trwa od początku naszego życia. I kiedyś ta śmierć będzie dla nas bramą życia, drugimi narodzinami. To jest bardzo piękny obraz tych drugich narodzin, bo pierwsze narodziny, no to nie pamiętamy oczywiście, ale wiemy, jak wyglądają. Matka rodzi dziecko, wcześniej go dokarmia, pozwala mu wzrastać w swoim łonie przez 9 miesięcy. I takie dziecko dojrzałe do życia samodzielnego opuszcza łono matki, płacze, krzyczy, ale wszyscy się cieszą, że narodził się nowy człowiek, syn, córka. Wszyscy się radują, chociaż ten właśnie maluch płacze, krzyczy, no bo nagle się znalazł w jakimś obcym, innym środowisku, odcięto mu ten przewód, którym był dożywiany, no ale wszystko jest dla jego dobra. Teraz będzie mógł się rozwijać do takiej dojrzałej postaci. I my teraz przeżywamy jakby drugi okres prenatalny, to znaczy jesteśmy w łonie matki, tej ziemi, która nas karmi, z którą jesteśmy jakby połączeni tym niewidzialnym przewodem pępowinowym, czerpiemy od niej produkty spożywcze, tlen i dzięki temu żyjemy. Ona nas także gości, daje nam schronienie.
Jesteśmy troszkę jak tacy bracia i siostry bliźniaki, bo w jednym czasie przeżywamy ten okres prenatalny do życia wiecznego. I kiedyś przyjdzie moment śmierci i znowu będziemy płakać. Znowu będziemy pełni strachu, bo przecież nie wiemy, co nas tam czeka. I pewnie łzy będą płynęły z oczu, nie tylko naszych, ale ich bliskich, którzy będą wtedy wokół nas. Oby tak było. Człowiek nie wie, co tam jest, ale tam z drugiej strony już czeka Jezus, aniołowie, święci i wszyscy się cieszą. Jakby chcieli powiedzieć, nie martw się, chodź tutaj do nas. Tutaj będziesz miał pełnię życia. Do 3 razy sztuka. <laughs> W łonie matki, w łonie ziemi, ale taka pełnia właśnie czeka na ciebie w Królestwie Bożym. I ta nasza śmierć jest jakoś zrozumiała, ale cierpienie, choroba. Czy Bóg nie mógł tego jakoś usunąć? Każdy w inny sposób podchodzi do swojego cierpienia, do choroby. Nie ma człowieka, który by nie cierpiał. Wiktor Frankl, taki austriacki psychiatra, który przeżył 4 obozy koncentracyjne, powiedział takie zdanie: jeśli coś na świecie ma głęboką wartość, to jest to wartość cierpienia. Trudne zdanie, ale rzeczywiście tam jest głęboka mądrość. Właściwie nie ma niczego pięknego w życiu bez tego cierpienia. Nawet jeżeli ktoś studiuje, uczy się, chociażby języka obcego, no to też musi się jakby zaprzeć samego siebie, uczyć się tych słówek, w jakiś sposób też przecierpieć to, żeby zmuszać się do tej nauki. Jeżeli coś ma wartość w życiu, to ma wartość cierpienia. Choroba, cierpienie może u wielu z was spowodowały zmianę myślenia. Kiedyś człowiek myślał, że najważniejsze są te dobra materialne, to szczęście, jakieś bogactwo, jakiś piękny dom. A teraz widzi, że są inne wartości o wiele ważniejsze. Przyjaźń, miłość, rodzina, Bóg, życie wieczne. Choroba może być takim pedagogiem, takim nauczycielem, który zmienia nasze myślenie i pokazuje nam prawdziwe wartości.
Może choroba była dla kogoś oczyszczeniem z grzechów. Ktoś kiedyś żył w swoich nałogach, w grzechach, ale przyszedł moment cierpienia, choroby, może uziemienia, może właśnie takiego stałego przebywania w domu, leżenia w łóżku. I człowiek zauważył, że żył wcześniej w sposób niegodziwy, nieetyczny, a teraz cierpienie, choroba go oczyszcza. Nie wiemy. Wiemy jedno, że Jezus Chrystus, który jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem i przyszedł do nas na ziemię, On nie usunął tego cierpienia, ale przyjął je na siebie. Właściwie ostateczną odpowiedzią na sens cierpienia ludzkiego jest Jezus Chrystus na krzyżu. Ten, który przyjął wielki ból biczowania. To jest ból nie do opisania. Ból cierniem koronowania. Ból także duchowy, wyszydzenia, zdrady, niesłusznego oskarżenia, ucieczki swoich uczniów. Ból drogi krzyżowej. 600 metrów iść z jakąś ciężką belką, kiedy jest człowiek już wykończony po tym biczowaniu. Olbrzymi ból, a potem jeszcze przybicie do krzyża i męka na tym krzyżu przez 3 godziny. I mimo wszystko Jezus modli się za swoich oprawców. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jezus Chrystus na krzyżu jest odpowiedzią na ludzkie cierpienia. I my możemy się z Nim jednoczyć. A jednoczą się z Nim szczególnie chorzy, cierpiący, starsi, ci, którzy są doświadczeni jakimś krzyżem. Wówczas tylko spojrzenie na krzyż jest odpowiedzią. Bóg także cierpiał. Ty wiesz, co to jest cierpienie. I może właśnie wtedy człowiek jakoś <clears throat> lepiej rozumie, że nie ma większej wartości niż właśnie ta ofiara. Że ta twoja ofiara jest cenniejsza niż wszystkie inne modlitwy, bo ona ciebie więcej kosztuje. Jeżeli potrafisz powiedzieć, bądź wola Twoja, oddać to swoje cierpienie razem z Jezusem, Jezu, ufam Tobie, to to jest najpiękniejsza modlitwa.
Święty Paweł bardzo pięknie to napisał w liście do Kolosan. Teraz raduję się cierpiąc za was i w moim ciele dopełniam braki cierpień Chrystusa za Jego ciało, którym jest Kościół. Tak pisał, jakby dopełniał tych udręk Chrystusa. Właściwie bez Chrystusa cierpienie nie ma sensu. Jezus powiedział takie słowa: a ja, gdy będę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Tak, On został podniesiony nad ziemię po to, żeby spojrzeć na każdego cierpiącego, na każdy dom, gdzie leży osoba obłożnie chora, na każdy szpital i pociąga wszystkich do siebie. Powiedział: pragnę, pragnę być z Tobą, pragnę Ci ulżyć w tym cierpieniu. Jezus na krzyżu jest odpowiedzią na te nasze bóle i cierpienie. Możemy się z Nim łączyć, możemy Mu ofiarować te nasze krzyże. I pozwólcie, że jeszcze zwrócę się do tych osób, które się wami opiekują. Może członkowie rodziny, może przedstawiciele służby zdrowia, przyjaciele, sąsiedzi. W imieniu tych wszystkich chorych chciałem wam podziękować, bo służba ludziom chorym, cierpiącym, starszym, to jest chyba najpiękniejszy czyn, jaki może człowiek wykonać. Jan Paweł II w liście Novo Millennio Ineunte na trzecie tysiąclecie pisał tak: jeśli nasze działania rzeczywiście mają początek w kontemplacji Chrystusa, to winniśmy Go dostrzegać przede wszystkim w twarzach tych, z którymi On sam zechciał się utożsamić. Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Jan Paweł II oczywiście cytuje tutaj słowa samego Chrystusa. Byłem chory, przyszliście do mnie. Tak, służycie samemu Chrystusowi, temu bliźniemu, ale w tym bliźnim mieszka sam Chrystus. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci najmniejszych, mnieście uczynili.
Siostry i bracia, choroba, cierpienie, starość powodują, że nasze społeczeństwo może być bardzo altruistyczne, bardzo przeniknięte miłością. Naprawdę, gdyby tego nie było, moglibyśmy się stać takimi okropnymi egoistami. Tymczasem nie. <clears throat> Dzisiaj jesteśmy zdrowi, opiekujemy się chorymi, ale za jakiś czas my sami będziemy chorzy, starsi i ktoś inny będzie się nami opiekował. I tak z pokolenia na pokolenie idzie łańcuch miłości, służby. Choroba, cierpienie nawet zmuszają nas do tego, żebyśmy przełamywali swój własny egoizm, żebyśmy podarowali nasz czas drugiemu, nasze serce, naszą miłość. <clears throat> Nie zrozumiemy do końca choroby, cierpienia, <clears throat> ale w świetle Ewangelii ma to wszystko wartość nadprzyrodzoną, niezwykłą. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że ofiarujecie wasze modlitwy, wasze krzyże, może za tych, którzy są daleko od Boga. Wasza modlitwa na pewno będzie wysłuchana. Może nie dzisiaj, może nie za rok, ale w pewnym momencie ta wasza modlitwa pomoże komuś przyjść, wrócić do samego Boga. I za to wszystko chciałem Wam podziękować. I teraz już kończąc tę refleksję, przejdziemy do bardzo istotnego momentu, mianowicie <clears throat> sakramentu udzielenia namaszczenia chorych. Wszyscy, którzy czują się jakoś osłabieni, czy to na ciele, czy na duszy, mogą ten sakrament przyjąć. Wszyscy starsi, wszyscy w jakiś sposób chorujący, może przeżywający jakąś życiową depresję, załamanie, także są zaproszeni. Więc teraz będzie udzielenie sakramentu namaszczenia chorych. Najpierw będzie jeszcze modlitwa, a potem przez środek, nie trzeba podchodzić do ołtarza, tylko jakby wyjść z ławek, przez środek kapłani przejdą i każdemu indywidualnie tego sakramentu udzielą, kreśląc znak krzyża olejem chorych na czole i na dłoniach. Dlatego prosimy, żeby tak podać swoje dłonie, aby można dokonać tego sakramentu.
I ten sakrament jest szczególnym umocnieniem. Pozwólcie, że przeczytam fragment z listu świętego Jakuba. Choruje ktoś wśród was? Niech sprowadzi kapłanów Kościoła, by się modlili nad nim i namaścili go olejem w imię Pana. A modlitwa pełna wiary będzie dla chorego ratunkiem i Pan go podźwignie, a jeśli by popełnił grzechy, będą mu odpuszczone. Tak, to jest sakrament, który szczególnie nas dźwiga duchowo i też odpuszcza nasze grzechy. Jakże wielka łaska jest związana z tym sakramentem. Teraz już przejdziemy do tego obrzędu i rozpoczniemy go modlitwą.